No to mi się wydaje, że to są palmy daktylowe, wiesz? Tutaj te są. I to są daktyle. Ale ja nie jestem pewien. Się nie znam aż tak na tym dobrze.
Wygląda jak ten.
Ale jak ktoś się zna, to niech mi powie, czy to są daktyle. Patrz, to są pod spodem owoce, nie? Weź, Kamila. Podaj mi ten jeden. Taki bardziej dojrzały.
Tak?
No, może być ten. Spróbuj go otworzyć. Zobaczymy, co to w środku jest. No to może być daktyl. Daj powąchać. No możliwe, ale wyrzuć, bo nie będziemy tego zbierać oczywiście.
No, spleśniałe.
No tak. Ale wydaje mi się, że to są właśnie daktyle, wiesz? No ładne te kwiaty, nie? Jolu? Super.
A, i później je ususzają. I są ten, do jedzenia.
Myślisz, że te? Nie, to chyba nie.
Znaczy, tak ogólnie.
Chociaż niektóre kwiaty jedzą ludzie. Taki cały czas jednostajny ten ruch, nie? Może nie jest samochód za samochodem, ale cały czas coś jedzie, jedzie, jedzie. I ci ludzie jadą. O tu, o. A tam mamy wzgórze Kale, na którym byliśmy. Zobacz, jakie piękne kwiaty, Jolu. Te. Zobacz. Wspaniałe, nie? Kurczę. Nie wiem, jak się nazywają.
Jest flaga Polski.
Zaraz zobaczymy. Zobacz. To jest flaga. Ja widzę, że jest. Widzisz?
Tej brytyjskiej.
No, tak. Chyba, że to jest czeska. A nie, tak, jest tak, i dalej jest Polska.
Nie, jest czeska i tam obok, no.
Adam, idziemy w miasto gdzieś do sklepu, bo tam to nie będziemy szli, bo pójdziemy...
Nie, nie. Na jakiegoś tutaj skrzyżowania przejścia dla pieszych, jakąś sygnalizacją najlepiej i przejdziemy sobie na drugą stronę i pójdziemy, wiesz, w centrum bardziej.
Mhm. Mhm. Bo ja byłam w szkole picie ogarnąć.
Tak, tak. Znaczy tam koło nas blisko jest taki sklep, nie?
Mhm.
Bliziutko. Także możemy nawet kółko zrobić, jak nie znajdziemy nic, to wrócimy tam do naszego i pójdziemy na ten nasz.
A nie, on nie będzie drogawy?
Nie.
Nie?
Cebularz się ubrudził. <laughs>
No po co masz przepłacać? Mam nadzieję, że 200 jest moje.
O. Cyklatki. Tak?
Mhm.
Ktoś ostatnio mówił o tych cykadach gdzieś w jakimś filmie, no to mamy. A, to z Japonii. Nie z Japonii, z Korei. Mówiła o tych cykadach różnych. Jak nóżki, kochani?
U mnie okej.
Tak?
W porządku.
Tak. A ja tak usiadłem na tej ławce i tak mi od razu też lepiej. Ja już po tej piachu nie mogę. Za ciężko mi się. Co patrzysz? A, tu. A, pamiętamy te kwiaty we włosach, nie?
No.
Super. No.
A ja się to krótkiego spotkania
Takie drzewo duże?
Nie,
<laughs> Żartuję. Chodź. Posmarowałeś się trochę tym?
tak, przed chwilą.
A, dobrze. O, i znowu kwiatki. Gdzie ta Joluś nasza? Tam poszła zdjęcie robić. Dobra. To nagramy z powrotem trochę. Nawet nagramy kawałek tej trasy w stronę plaży Kleopatry.
Się bardzo tymi maskami ci ludzie nie przejmują, widzę. Na plaży bynajmniej. Może na plaży nikt się nie czepia. Ale do sklepu na 100% trzeba założyć. O, pasza.
Dzień dobry.
Pasza, pasza. Tu zobacz. Cenę. Nie jest tak źle, jak się wszystko na pół dzieli, to już tak lepiej wygląda. Pizza 21 to najtańsza. Najdroższa 28, tak? 29. Na polskie w przeliczeniu. Spaghetti niecałe 30 zł. No to tutaj trochę drożej już. Napoje po 7 i świeżo wyciskane 12 zł. Fresh. No dobra, możemy iść dalej.
Ogólnie ceny takie przystępne.
Tak, o! Mama, idziemy do tego przejścia. Chyba że chcesz, to już zawracamy. Tutaj, o.
No tutaj, tak? Bo tam pójdziemy, jak będziemy wypoczęci na dłużej.
Możemy tutaj. Tak, tak.
To będziemy się z daleka już tak wyglądamy
Chodźcie, bo sami nie przechodźcie tędy, bo tu jest strasznie niebezpiecznie. Za tym motorkiem można. I do połowy tylko, bo ta połówka to... Dobra, idziemy, kochani. W prawo. Ale pod słońce. A ja nie wziąłem okularów. Mówię, nie ma słońca rano. Mówię, nie będzie chyba. A to moment. 5 minut i wyszło. Numer.
Rano. Okulary to chyba Do ozdoby bierzesz.
No i trafiliśmy na meczet. No, nie widać. Meczet, koło meczetu plac zabaw. I słychać wszechobecne cykady. Ekmek, taki chlebek po 2 liry, 3 złotówkę na polskie. Podejdziemy tam pod wejście. Ja sobie zobaczę, jak to wygląda wejście.
Tam to byśmy się nie zgubili.
Nie no, mam nawigację, jakby coś. Nie ma problemu. O, fajny. Malutki, ale taki całkiem, całkiem. Ja bym powiedział, to taki klasyk. Przynajmniej mnie tak się to kojarzy z takim klasycznym. Usiądźcie sobie na ławce, jak chcecie. Kochani. Siadamy? Posiedzieć? No, dzisiaj pierwszy dzień.
I my jak zwykle kilosów musimy narobić.
Nasz pierwszy dzień na wczasach. Pierwszy dzień Alanii. O, słońce nam daje. Cały mokry. Godzina 9:54.
O Jezu, chyba 30 stopni.
I jeszcze się nie zaczęło to wszystko właśnie. Dopiero będzie.
Stasiu, daleko jeszcze?
No, na wprost tutaj. Ja już widzę nawet, Jolu, kolorystyka tego.
Gdzie? Mhm.
Idziemy zobaczyć dzisiaj sklep A101. Prawie jak 102. Jeszcze jedna cyferka i byłby rudy. Serek pancerny.
Dochodzimy. Powoli. Zapachy takie dziwne, bym powiedział.
Nie, no się
No.
Nieźle.
A, temperatura robi swoje. Ale czuję ten asfalt rozgrzany. Słuchajcie. I to jeszcze nie jest ten co będzie, nie? Dobra, zejdźmy. O, patrz, jakie bananki fajne. Widziałaś tam malutkie? Tutaj, zobacz. Tutaj bananki fajne. Okej. Dobrze.
Adam, ty mówisz bananki, ja usłyszałam baranki.
<laughs> Zejdźmy, bo nie wiadomo, czy nie chce nam.
Uwaga, samochód. Bo oni tu, Kamila, jeżdżą niezbyt bezpiecznie.